Siema, siema.
Stary, ściągnij tą koszulkę, bo cię potargam.
Tą koszulkę bo cię potargam.
Tu bogactwo u was.
O ty! To Izak jest!
Izak? Nie.
Kurwa! Izak! Izak! To Izak jest!
Piotrek!
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Ja pierdolę.
Izak na wakacjach z Paulinką, my go wyhaczyli!
Nie uwierzyłem.
Kurwa, żeś pojechał dalej, no.
A może nie był na wakacjach?
Kurwa mać, ja pierdolę. No chuj by cię. Psu w dupę. Kurwa no, jedyna pierdolona kałuża na całej jebanej ulicy.
Kurwa oferma.
Kurwa mać, psu w dupę.
Jedna kałuża, to nie wpadło.
No jedyna kałuża na ulicy i mi telefon wypadł.
Oferma.
Dobra, No żyje chyba, kurwa.
Syzyf oferma. Syzyf oferma.
Nic się nie stało.
Jasny chuj.
Ja pierdolę. Nie chciał.
Siemano, co tam słychać, byku? Jak będzie się wierzgał, to się nic nie będzie działo, nie?
Zajebiście, siemano. Można bujać w tym środku? Niezbyt?
O kurwa, tutaj.
Ej, uważaj, bo zablokował. Siema, żółwik.
Hamuluje.
Co?
To nawet nie hamuluje.
No czekaj. Zakończ. Postaw ją tu. Dzień dobry, proszę pana. Co pan sądzi o spożywaniu alkoholu w tych czasach?
Myślę, że spożywanie alkoholu w tych czasach nie jest dobrym pomysłem. Alkohol zabija szare komórki, odbiera nam kondycję. Na następny dzień możemy wpaść w depresję z powodu tak zwanego kaca. Popieram picie coli zero, dietetyczne odżywianie się, zwracanie uwagi na kaloryczność posiłków. Patrzymy na węglowodany złożone, nieproste, unikanie gazowanych napojów oraz palenia tytoniu.
Czy... <laughs> Dobra.
RR.
Aleluja! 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 Aleluja!
Alleluja.
Alleluja. Alleluja.
Brawo! Brawo chłopaki!
Brawo!
Brawo, macie talent!
Pięknie.
Dziękujemy. Ja mam talent, bo jestem wokalistą.
Bardzo proszę. Tak?
A, jesteś wokalistą. Siemano.
Siema.
Młody, chodź te pierdolnij fotę ze mną, nie?
No dobra. Chwilę.
Tu już? Ja sprawdzałem, czy mam przedramię grubsze jak twoje klata. Ale spoko, nie?
Dobra, to siema.
Nara. Na pewno mu tam... Ja przeszedł, nie?
A ile cofnąć?
Z pół metra.
Kurwa.
Metr, metr, metr.
Tak zrobimy.
Ej, do tyłu kurwa, to są pachołki, no.
Ej, jedniesz! Ej!
Spierdalaj, kurwa, ci zaraz jednę. Idź ci jednę, kurwa.
<laughs> Jak go wstrząsnęło, ty!
Zmiana szofera, w piździe to mam.
Stop! Stop!
Na pewno kret wystawił główkę tam, kurwa.
Idę się wysrać. Idziemy na ten most?
Papa, bohater.
O, a, o, rozumiem. No, ale jeszcze druga poza. Budyń, no, ustaw się, budyń. Budyń. No teraz na lądo, no i dobrze.
Co?
Zapozuj, no. Poczekaj, no.
On jak stoi przy tym Mini Cooperze, to wygląda, jakby to był jakiś klip, kurwa, raperski.
Jezus ma. No poczekaj, teraz trochę na ten most.
Stoimy tu z bratem.
Ale ty, aś to przeknie.
Co?
Powiedz mi, czy te muszelki są ten?
O ty też masz, o. Czekaj.
Kumą, dlatego ja je trzymałem pod językiem, a zapomniałem o nich, rozumiesz?
Ja pierdolę!
I one są bezsmakowe. Patrz na tego palocha. Kurwa, witamy w Polsce, nie?
Ej, proszę!
Minion.
Ej, nasmarujmy cię całego tym kurwa.
Palec grzebalec, kurwa!
Grudruj minionek nasz kochany. <laughs>
Palec grzebalec! Widzowie, sprawa wygląda tak, że mogę nie przeżyć tego wyjazdu, gdyż dawno nie piłem i obawiam się o swoje Air Force'y.
I prawda jest taka, że jeśli zgubiłbym na przykład znowu coś, kiedyś byłem w hotelu w Poznaniu, tak? To mogłem jakoś go znaleźć, mogłem popytać i taksówkarz mnie zawiózł. A jak się zgubię we Wrocławiu i powiem: panie, ja potrzebuję do białego kampera, to mnie nie zawiezie. I mogę zginąć. Dziękuję.
Jaki tu jest obiekt, nie?
U, pato, pato.
Teraz tej pani to damy.
A ona chciała piwo. Będzie niezadowolona.
Dobry człowieku.
Zdrówka!
Żyj dobrze, dobry człowieku.
Elegancja, o. D.
Zobacz, jakie ujęcie, patrz.
Definicja Sigmy, Sigma Walk.
Tak.
Wsadzić ci. Starczy baterię, będzie zdjęcie.
Tak.
Dobra, to się ma.
Co? Kurwa. No quest, nie? Wio!
Człowieku, niektórzy 15 km na...
O, działa.
Jak tam, tak?
Fajne okulary Syzyf wygładaja, jakbyś kupił je od mojego kolegi na dożynkach za 15 zł. Pozdro.
Kurwa mać.
Pozdro.
Nie, bo to nie są moje okulary, ja zajebałem z dożynek ode mnie właśnie mówiła.
Serio?
No, to kogo?
Fajne okulary Syzyf wygładaja, jakbyś kupił je od mojego kolegi na dożynkach za 15 zł.
Patrz. Weź aparat i postaw pod obiektywem sól.
Pozdro.
Rozumiesz?
A to się nie przekręci, nie koprytnie się?
Postaw pod...
No coś pod obiektyw trzeba wrzucić chyba, tak?
Nie, słuchaj, patrz.
O, tak jest git, jest Piotrek teraz.
Dają. A Olsza?
No, ale to i tak było widać tylko końcówkę nosa.
Ja nie muszę. Nie muszę być, bo...
Siadały się przytulałem.
<laughs> Bo one tu mają stare trzymanie.
Powąchaj to, powąchaj to. Okropny. Jak ty jesteś okropny, kurwa. Jak ty jesteś okropny, ja się zwymiotuję.
Dobra, tak szczerze ładnie pachnie?
Co? To kurwa jebie metalem, człowieku, jak to ma...
Aha, metalem, kurwa. Szprotkami chyba.
Ale teraz, bo teraz wychodzi.
Przeżyj to sam.
Karaoke. Co śpiewamy?
Przeżyj to sam.
Położymy plecak i będziemy śpiewać.
Nie zamieniaj serca w twardy głaz.
O.
Póki jeszcze serce ma, serce ma.
<laughs> Browara chyba, nie?
Dzisiaj chłopaki będzie kurwa i dole, ty.
Ty, seks jest u was nawet.
Co jest?
Seks.
Co to jest?
Seks, ale dla...
<laughs> Ja pierdolę, Chrystek, Chrystek.
Dla kogo? Krystek, naginasz czasoprzestrzeń, nie?
No, <laughs> no.
No to pierdoli głupoty.
Znasz mnie jeden dzień.
Okej, okej.
Ej, dobra, gość mnie zna
Ja ci mówię szczerze, bo chcę.
A jak wy wyszliście razem?
jeden dzień i jak...
A ty kim jesteś?
No, swój przyjaciel od lat dziecięcych.
Ja? Aha, skrzydłowy jest. Nie, a znasz go?
Nie.
Znasz go? Znam go paru... Próbujemy tutaj lorda ci.
Oj. O kurwa, jak siadło.
Wuja, uważaj. Ale siad.
Ale...
Cukierki.
Ciekawe jak smakują.
Wspaniałe.
Ty, a co to jest woda stołowa? To jest zwykła woda, czy co?
Nie, to jest woda stołowa.
Tak.
No pewnie. Bo to my go wzięli, bo to jest content maker nasz.
No tak, tak.
Taką ma rangę na Discordzie, content maker.
Schowaj tego garba i ciążę, bo ktoś się przyczepi, że pijesz w takim stanie.
To było, to ci się udało, nie?
To akurat było śmieszne.
To ci się udało, to mu się udało, nie?
To było śmieszne, no. To mu się udało.
Pierwszy raz mu się chyba donate udał, nie?
To mu się udało. To mu się udało. Nawet tam się zaśmiali, nie? To mają bekę. Takie jajca. Jezu. Pizzeria Ostro Gdańsk, najlepsza pizza w Polsce. Ty to może...
O wow!